Minus jeden. Kurwa, mam drugiego. Dostałem. Kurwa ma.
Ten hammer nasz? Przeciwny.
Nie no, wypierdalaj.
Arsenał tu mają.
No mówiłem, że tam tego było coś więcej, no. Kończą nam się suple na radiostacji.
Jest tu jeszcze chłop. Jeszcze jeden co najmniej. Na mnie.
I tak ktoś kapuje.
Nie wie do mnie.
Biegnę.
Kurwa, tu mają tego.
Dostałem.
Antenę, ale rozjebana.
No bo command tracka tam jest.
Rozjebane. Jebnąłem z R P G. Obalił mnie.
No.
Łapy.
I też wszyscy, że te kurwy się tam respiły co chwilę.
No mi się wydaje, że oni resztę punktów też tak zdobyli, wiesz?
Pewnie tak, no bo to wiesz.
Minus dwóch.
Świetnie, świetnie, Gituś. Podjeżdżam tam, zrób nawrót w międzyczasie.
Lata to mi dwudziestka czwórka, nie wiem czy to nasza, nasza.
Nasze.
Mam jeszcze jedną rakietę.
Jeszcze ich tu.
Dostałem na mnie.
Mapa. Tak.
Chodzę od południa.
Zajebania ich tutaj.
Zrobiłem tego naszego czołgi.
Ej, nie strzelaj!
To nie ja.
Macie to?
Tak.
Ja mam znowu tą samą przypadłość, co zawsze.
Dobra, na radiostacji supli nie ma, to ja może podlecę czymś.
Trzeba im i tak już zebrać chyba.
Ej, idzie, idzie, idzie od drogi. Od yy, południa, dwóch typa.
To ja, to to będą to, to, to nasi.
No to ja i na mapie kurwa nie widzę, co, co o chuj tu chodzi.
No, to nasi oferty.
No ja jestem za gumą w tym momencie.
No nie, jesteśmy tu wszyscy spokojnie.
Dobra, lecę w stronę Ułan, jakbyście coś widzieli, słyszeli, dajcie znać. Nie jesteście przy budynkach, nie? Na, na namiocie jest. Nice.
Yy, przykapujemy. Tylko nas, kurwa, pięciu tu jest.
Strzela coś. Zabił ktoś kogoś. Keks.
Kurwa.
Mogę lądować? Jasne.
Tak, ląduj, chuj, zobaczymy, co się stanie. <laughs>
No wychodź ty, menet. Dobra, lecę z radiem.
Sobie typa ogarnę.
Ale musicie ze mną być, misie.
A gdzie ty kurwa jesteś? Zwierzę.
No za wami. Tu w tych krzakach rozkładam, dawać dwóch do mnie.
Chodź śmiercielu kurwa gumolu.
Awior.
Z dupy do mordy Zauro.
Zostaje R P G na mnie. Wali od strony maina.
O, jeden jest. Chyba dwóch. Czemu nie mogę rozmieścić tego ciulstwa? Michu?
Bo musisz go wziąć na plecy, musisz go jeszcze raz rozłożyć.
Jest.
Musisz wyrzucić radio w momencie, gdy jest dwóch typów obok ciebie. Ci taki niebieski komunikat wyskoczy, że możesz teraz rozłożyć radio.
Aha, dobra. Dobra. Dobra, czekaj. Rozmieszczam. Dobra, rozmieszczone.
Masz?
Ja, jest. Ja.
Ciężko było, ale się udało.
Daliśmy radę.
To dwa szpadle to nie jeden. Coś tu już lata wokół nas.
No, chyba... Dony, nie?
Strony, no ale tam jest R P G, lecą na bank.
R P G jakieś.
Dony, pamiętaj dołączyć do naszego składu. Strzały.
Jest na blisko, na blisko jest.
A, faktycznie.
Olę smoroda do środka.
Ta, i nas też.
Jestem w tym pierwszym, kurwa, burniku.
Na wieży jest chłop, to nasz był?
Jeden minus.
Na wieży?
Na wieży chłop jest, na, na tym, na tym kominie jest.
Pod wieżą był, pod mostem. Na kominie też chyba minus.
A, on śpi.
Czołgi widzisz skąd?
Kurwa, najebane tych smoków.
A czy ja jednego część zdjąłem, dobijałem teraz, wiesz?
Okej.
Ja przy fladze. Do tego obornika za flagą, za flagą.
No, chyba Tony wylądował.
No, koniec <laughs> latania.
Dziękuję za tobą.
Dołączę do ekipy. I radiostację masz, to się możesz zrespić.
Teraz nie może, jak zginął, to ten. To nie dołączy.
Nie, nie, nie zginąłem.
Nie, naciśnie P normalnie i się dołącza.
To było lądowanie perfekcyjne.
O kurwa, sorry.
Kurwa!
Dostałeś? Nie dostałeś, nie rycz.
Nie, nie, nie. Na szczęście masz dobrego cela.
Wolno się nikt pisać.
A koło flogi to, to nasz.
No, to prawda.
Już tu biega obok mnie.
Czołgi, Dony, Zeus.
A, nie, nie, nie czyta miniku, kurwa, czołgiego.
Nie, bo z... odległość teraz, wiesz, te dwadzieścia pięć metrów i...
dwieście pięćdziesiąt metrów oni wybrali.
dwadzieścia pięć chyba, bo tak.
No ale w praktyce to chyba mogą się zera pierdolnęły. Idźcie
No,
Chyba ta.
minować.
bo... Tragedia jest, nie?
<laughs>
Myślę, że no spoko, że to jest, ale no. Jak na początku myśmy wchodzili, to było fajnie, na pieszaka.
No. Jedzie auto, auto, auto jedzie. Jedzie ciężarówka przed wami. Widzicie, stanęła tam z tyłu. sto trzydzieści cztery.
Gumon. O właśnie.
Oj, kurwa.
O kurwa.
Nie wiem, kto to strzelał, ale...
I?
Kurs na obsługę rakiet to... Idź powtórz.
Śpi ten ziomek. Nie tym przycelowałem. A żyjesz?
Tak.
No i git.
To jebie.
Do mnie walili.
Nie wiem, z namiotu to było.
Gdzieś z namiotu.
Dostałem, dostałem przy tych arsenałach, tam gdzie ostatnio.
Ktoś jest przy wiacie? Pod wiatą?
Nie, przeciwnik.
Właśnie dostał z R P G.
No jak się wychylał, to kurwa dostał.
Się nie wychylał, stał jak Janusz. O, Dony, kurwa.
Leżę przy arsenałach.
Coś do mnie strzela na blisko?
Jednego zdjąłem.
Czekaj, gumasz, po ciebie idę.
A, to tak.
Dobra, spoko.
Koło arsenału właśnie tam ściągnąłem, nie?
Auto!
Koło namiotu jest.
Kurwa.
Koło namiotu, centralnie koło namiotu.
Nasza...
Ja spadłem hel helką.
Nasza dwójka leży.
Y, ciężarówka przyjechała. Na namiocie ktoś jest z naszych?
A,
Obserwujemy na mapie, czy Jerzu sobie poradzi z tą trudną misją.
Kurwa, jakbym wiedział, gdzie jest radio, byłoby łatwiej, nie?
Pod tobą.
Zajebiście, dzięki za info.
Teraz za tobą. Do lewej. Z przodu.
Stałem.
Na prawo. Do tyłu.
Mm.
<laughs> Ja pierdolę.
No to odświeżanie na mapie jest...
Takiej kupie, takiej kupie krzaków tam jest, kurwa.
Tam kurwa kup krzaków to jest od zajebania.
No ale jedna jest taka konkretna, kurwa. Ostatnia przed tą linią.
No to zajebiste miejsce, chłopaki.
No a gdzie to miałem? Na środku pola postawić?
W lesie?
O, dobry pomysł.
Drama?
Drama, drama. Drama suplowa. Tu, siad, siad, siad. To tu.
Ludzie, tu niczego nie ma.
No właśnie.
Zaufaj mi.
<laughs> Jestem mechanikiem.
Inżynierem akurat, ale okej.
O!
A. Dobra, to teraz zrób tak, żeby tam były supla. Przysiad zrób po prostu na to radio i chuj.
Stinger poszedł?
Ta, ta, przy tej... Przy tej drewnianej, tu wszedł do środku.
Respić się, chuje. Respić się.
Ja pierdolę, trudna misja, ale się udała.
Tego drewnianego... Przy tym drewnianym takim baraku dwóch typa jest.
Że oni kurwa tej helki nie widzieli.
Oni... Na tym radiu to oni nas rozjebią, kurwa.
Cii, nie mów tak.
Dostałem.
Tak, wypakowałem wszystko jak, jak szło.
Dobra, w szopie. Jeden mniej.
Czy ktoś z was w krzakach przy radiu jest?
Na prawo jestem od tego.
Ja wybiegłem teraz.
Dobra.
Krak kolejny.
To jest w okopie ten, co mówiłeś, zachodzę go.
Krak kolejny.
Tam gdzie się patrzysz?
Tak? Przed tobą, przed tobą, przed tobą!
Ja jestem za tobą. To jest kto inny.
To kto przebiegł, kurwa?
O kurwa. Z czego ja tu dostałem?
Z pistoletu.
Nie, kurwa, coś tu zaczęło wybuchać.
Dony, uważaj.
Oni się tam fest team killują, kurwa, te.
O.
No to dzbany są.
Jeden podany. Dony, nie wychodź.
Kurde, w szopie jest.
Jest ktoś z naszych przy szopie?
Raczej nie.
Dony, dostaj tam... Kurwa.
Tamburyn dostał. Helka leci wroga.
Dokładnie tam. <laughs> Dostałem.
O, właśnie.
Blu, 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 blu. <laughs>
Blu, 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 blu.
Kurwa.
Ostatni resp u nas na radiu.
Ah.